Gdzieś w uczynku, toż tak siedzieli też w Czechach jeszcze, też niektórzy.
A kiedy to się skończyło? Nie skończyło się, nie? Tak, żeby...
To już do dziś dnia się nie skończyło.
No ale pan już nie chodził.
A no to jako ja nie mogę do auta wleźć, <laughs> żeby mógł jeść.
Są tacy, co chodzą?
No ale toż pewnie, że są też.
I to dalej z biedy, nie?
Ale teraz narkotyki tylko istnieją. Bo w ten czas, co my przemyt robili, to się spirytus, słonina i boczki, i mięso i takie rzeczy. No i tyle.
A teraz już nic tam nie wie czym, bo to wszystko w tajemnicy.
I pościele. A teraz papieros, bo teraz nawet jak się z tym nie robi, to się nie wie, czym kto. No ale my tu na granicy, no to wiemy, bo czymsi ludzie i ten helikopter tu na darmo nie jeździ. Co? Teraz już żywym towarem przemycają.
Mm.
Jaki helikopter?
No, helikopter wojskowy.
Śmigłowiec.
Co chwila tu po granicy patroluje.
Patroluje. Mm. A dużo jest właśnie tych żółtków, którzy przechodzą gdzieś przez góry.
A skąd ja mogę wiedzieć?
Ale są, nie?
Ja ich jeszcze nie widział.
A tylko słyszymy, że są,
Mm.
To, co my z opowiadania wiemy, a tak ja nie widział ani nie wiem.
że tego, no to już teraz to się nie słyszy tak.
Bo jak ktoś robi, to się nie przyznaje, nie?
I na to i zawsze coś wynokwione było. To się ani ludzie nie dowiedzieli, widzi pani, ci to z tym, ci z tym, ci z tym. To nie ujawniał tego, że z tym robi albo coś. Miał już źródła swoje i sam sobie załatwiał. To już potem już to było takie upadnięte, prawda? To już nie było.
No, w 80 to już tak było.
Nie, potem już tak było.
To już każdy sobie to...
Już pracy już było tu
No,
Mm.
więcej. No, już
praców potem już było, no i do roboty ta młodzież i to, i do szkoły znowu dzieci chodziły bez problemu, bez opłatu, bez niczego, no i potem już tak nie było.
A myślicie Państwo, że teraz no...
Nie ma odbytu ani nic, za co, jak?
Do my szli, to, bo żona z Czech jest, no toż do rodziców kawałek kiełbasy, że wziął, to się trzeba było na granicy celnikowi tłumaczyć, a dziś obierasz polskie pieniądze i idziesz do Czech i kupisz tam co chcesz, bo tam nie masz już teraz po co iść, bo korona się podniosła, no toż nie to jak. I upadł, tu na granicy był wielki ruch. Budek nastawiali, się opłaciło. A teraz jedna budka nie ma ruchu żadnego, ani celnicy, ani nic, bo ceny bardziej się wyrównały u nas, bo na przykład najbardziej ten alkohol.
ceny się wyrównały.
Się ono, u nas alkohol potaniał i tam nie masz po co.
No tak.
W każdym kraju jest Polak na kraju.
Co to znaczy?
No to już nie wie pani, co to znaczy.
Nie.
Tak traktują Polaków wszędzie. Jak już nas traktują? Do najmniejszego.
Ciotka byli w Ameryce, to zwiedzą.
No,
A jak państwo, pani też chodziła przez granicę?
No też, też. Jak jeszcze była panną. Potem już jak już żonata, to już nie.
A pani jest żoną, czy
Nie wypadało?
Co?
Nie wypadało?
Nie, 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 to siostra.
Siostra.
siostra?
No nie, już swój obowiązek, już rodzina, to i dzieci, i to.
A jak żeście tak chodzili, to żeście się nie bali, że was zastrzelą?
To, że tak się chciało się grosza, no, a nie było skąd.
Dla odważnych świat należy. A odwaga pół chleba.
Nie było pracy, zaraz po tej wojnie nie było, wie pani, pracy, ani niczego, to już chciało się też grosza. No.
Ubrać się nie było w co. No.
Butów nie było, koszul nie było.
A pamięta pan swój pierwszy raz?
A, <laughs> ja to pamiętam. No ile tego razy było.
No pierwszy raz jest najważniejszy.
No,
No taki co?
A pierwszy raz się nie wysyłam nam to, jak już to się nazywa?
a, cóż to
Nad Jabłonkowem.
A piaseczne?
No, Kany Antoń.
No to na piaseczne.
No, to na Piaseczne, tu. A wie pani gdzie, jak pani powiedziała? Bo ja tu stąd po wojnie na sonkach jak przywiezła naftę, bo nie było, nie mieliśmy jeszcze światła.